Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z przepisem na przepyszne, genialne, proste, a zarazem bardzo smaczne placki z cukinii. Niedawno był przepis na placki ziemniaczane, równie pyszne. Przepis właśnie na te placki ziemniaczane znajdziecie w opisie tego filmu, także zachęcam i do przygotowania właśnie ich. A tutaj mamy placki z cukinii. Fajna alternatywa dla tych ziemniaczanych, bardzo pyszna, zdrowa, same zalety myślę, szybkie w przygotowaniu, tak więc nic innego jak tylko lecieć po cukinię i przygotować takie cuda. Dodatkowo zachęcam Was bardzo gorąco do odwiedzenia strony kuchni.pl. Znajdziecie tam nie tylko moje przepisy, ale również Wasze, czyli wszystkich moich widzów oraz tych, którzy kochają gotować. Również Ty możesz dodać swój przepis, podzielić się z nami, zainspirować nas. Jeżeli spodoba mi się Twój przepis, bardzo chętnie go przygotuję właśnie tutaj, oznaczę Cię, tak więc myślę, że fajnie jest przygotować takie jakieś cudo. Wystarczy zalogować się poprzez Facebooka. A teraz już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania, życzę smacznego, a ja uciekam jeść. Przygotowanie placków z cukinii zaczynamy sobie oczywiście od starcia na grubych oczkach tarki cukinii. Cukinia nieobrana w moim przypadku, dokładnie umyta, osuszona, tak więc zabieramy się za tarcie. Cukinia jest już starta, tak więc teraz cebula. Cebula również na grubych oczkach musi być starta. Cukinia i cebula są starte, tak więc czyścimy sobie tarkę, nic się nie może zmarnować. Od środka czyścimy też tarkę, bo dużo tej cukinii, tego wszystkiego zostaje nam właśnie od środka tarki. I teraz taką cebulę i cukinię musimy sobie, można powiedzieć, odsączyć, odcedzić. Robimy to w dłoniach tak samo jak w przypadku placków ziemniaczanych. Propos placków ziemniaczanych. Przepis na genialne, bardzo chrupiące placki ziemniaczane znajdziesz również u mnie na kanale. Po prostu wejdź w opis i tam znajdziesz link do przepisu. A teraz wracając do placków z cukinii, co musimy zrobić? Bierzemy sobie jedną porcję naszych warzyw i mocno odciskamy. Nie chcemy tej wody w naszych plackach, one mają być również chrupiące, a nie takie miękkie, papkowate. Czyli tak z całą ilością cukinii i cebuli robimy.
Warzywa już są odciśnięte. Zobaczcie, ile miały w sobie wody. Bardzo dużo. To wszystko znalazłoby się w placku, gdybyśmy tego nie odsączyli. Teraz do całej naszej papki tutaj z cukinii i cebuli musimy dodać sobie przyprawy. Ja używam tylko świeżo mielonego pieprzu. Myślę, że taka ilość będzie w sam raz. I sól, szczypta soli, około pół łyżeczki, każdy ma inną szczyptę, tak więc od razu mówię to w łyżeczkach. Cały przepis w ogóle znajdziecie na kuchmi.pl, link znajdziecie w opisie. Do wszystkiego dodajemy sobie jedno całe jajko. O właśnie. Do tego wszystkiego teraz ląduje mąka, mąka pszenna w ilości 30 gramów, czyli około 3 takich łyżek niekopiastych, takich normalnych. Mąka już jest w środku, odstawiamy sobie na bok. Do tego wszystkiego, moi drodzy, możecie dodać sobie jeszcze czosnek, ja tego nie robię, ale za to dodaję pietruszkę. Pietruszka, w zasadzie natka pietruszki, musimy sobie ją oczywiście dokładnie umyć, osuszyć i będziemy ją siekać. Taki cały jeden pęczek, jak widzicie, za chwilę wyląduje. Ja idę ją umyć i siekamy. Pietruszka umyta, osuszona, tak więc zabieramy się za siekanie. Nie chcemy tutaj w naszych plackach tych twardych części, tak więc odstawiamy je sobie na bok, a całość siekamy dokładnie. Posiekana pietruszka ląduje w całej reszcie i musimy to wszystko sobie dokładnie wymieszać. Cała masa jest już wymieszana, stanowi ona fajną konsystencję. Jak widzicie, jest to dosyć gęste, nie może to być leiste. Taka konsystencja jest najlepsza i do takiej musicie dążyć. Zamiast pietruszki możecie dodać koperku, również bardzo fajnie się będzie tutaj komponował. Kolendra też będzie super rozwiązaniem. A teraz bierzemy się za smażenie. Do smażenia używamy oleju rzepakowego. Nie żałujemy go sobie tak samo jak w przypadku placków ziemniaczanych, o których już wspominałem. Tak więc spora ilość ląduje na patelni.
Jeszcze sobie zaraz doleję. Olej rozgrzewamy i na rozgrzany mocno olej będziemy wykładali sobie naszą masę małymi porcjami. Olej jest już bardzo mocno rozgrzany, tak więc wykładamy sobie naszą cukinię małymi porcjami. Jedna taka łyżka, myślę, że wystarczy na jeden placuszek. Kładziemy sobie i delikatnie przygniatamy, formujemy właśnie taki placek. I tak postępujemy, aż zapełnimy całą sobie patelnię. Teraz takie placki smażymy sobie około 2 minutek z każdej strony. Muszą się one zarumienić, nabrać takiego złocisto-brązowego koloru. Przewrócimy je sobie po niecałych 2 minutkach, obsmażymy ponownie i wykładamy. Takie placuszki teraz już obsmażone z dwóch stron. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Przekładamy na talerz pokryty ręcznikiem papierowym po to, aby odsączyć je z tego tłuszczu, żeby było go jak najmniej, i zabieramy się za smażenie kolejnych placków. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, nasze placki są już pięknie usmażone. Zielony bardzo fajnie nam się tutaj przebija. Całe to zarumienienie, złoto-brązowy kolor robi tutaj dużą robotę. Przepysznie to wszystko pachnie, idealnie smakuje. Jest to według mnie bardzo fajna alternatywa dla placków ziemniaczanych, które też są dobre, smaczne, no ale wiadomo, wszystko może każdemu się znudzić. To jest taka inna opcja, zdrowa. Także co tu dużo mówić. Kilka składników, jak widzieliście, parę minut roboty i macie coś bardzo pysznego. Na pewno zaskoczycie tym swoją rodzinę. Napiszcie mi w komentarzach, czy robiliście już coś podobnego, czy takie placki u Was w domu goszczą na stole. Oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, udostępniajcie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Nie przedłużając, życzę Wam smacznego. Ja zabieram się za jedzenie, a Wam polecam je zrobić i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!